Cześć!
Cześć! Zrobię dzieciom jedzenia. Dam dzieciom po pączku.
Chodźcie dzieci, mama dam wam po pączku. Jem.
My pączka, my pączka.
Chodźcie, idziemy się pobawić. Bawimy się w berka.
Berek!
Ach, te dzieci się tam bawią w berka. Tak hałasują, że... Ale fajny film! Ha, ha, ha! Ha, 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 ha! Berek! Haha, Hania została złapana.
Poczytam sobie książeczkę.
I tak wyglądał cały dzień Playmobilów. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę i dajcie subika, żeby być na bieżąco z naszymi filmami. Pa!